Cześć, tu Michał Kędzierski, psycholog dziecięcy. Witam Cię bardzo gorąco na kanale Akademia Wychowania. Dzisiaj opowiem Ci, jak poradzić sobie z problemem, który polega na tym, iż Twoje dziecko w ogóle nie potrafi czekać i bardzo namolnie domaga się, żeby natychmiast się nim zająć. Czyli Ty nie jesteś w stanie dokończyć rozmowy przez telefon, nie jesteś w stanie dokończyć gotowania obiadu, bo Twoje dziecko pojawia się znikąd i płacząc, krzycząc, wdrapuje się na Ciebie, żąda tego, żeby natychmiast po prostu rzucić wszystko to, co Ty robisz i zająć się nim. Jest to bardzo upierdliwe, bardzo gdzieś to tam utrudnia takie codzienne funkcjonu- funkcjonowanie, wywołuje to złość na dziecko, więc, więc później atmosfera w domu bardzo często bywa już taka nieciekawa. Ja powiem Ci dzisiaj bardzo konkretnie, krok po kroku, co zrobić, żeby oduczyć dziecko takiego właśnie niezafajnego zachowania. Wszystko, o czym mówię, oczywiście przedstawię Ci od strony psychologicznej i pamiętaj, że każdą radę, którą ode mnie dostajesz tutaj na tym kanale, ja osobiście przetestowałem przynajmniej parędziesiąt razy, pracując z rodzicami i ich dziećmi w ich własnych domach. Czyli na co dzień robię coś, co jest dość podobne do tego, co można było swego czasu zobaczyć w Superniani. Ok, pierwsza sprawa. Musisz powiedzieć dziecku wprost, iż Ty wymagasz od niego właśnie tego, żeby ono Ci nie przerywało w taki natrętny, namolny sposób, domagając się natychmiastowej uwagi. Pewnie już to robiłaś czy robiłeś, natomiast tutaj sekret przekazania tego w odpowiedni sposób polega na tym, żeby nie robić tego w momencie, wtedy, kiedy dziecko właśnie zjawia się znikąd i wdrapuje się na ciebie i, i żąda natychmiastowej uwagi, żeby właśnie wtedy nie przerywać rob, rob, robienia tego, co robisz, nie robić mu jakiegoś godzinnego wykładu na ten temat, bo to nie działa. Po pierwsze dlatego, że pojawiają się za duże emocje. Z jednej strony ty już pewnie się zdenerwujesz w tym momencie, a z drugiej strony, no właśnie dziecko już też jest w jakichś emocjach, już jest najczęściej takie pobudzone, a kiedy właśnie dziecko jest w emocjach, wtedy żadne tłumaczenia do niego nie docierają. Nie ma to najmniejszego sensu. Dlatego ty mów o tym, jak ja to mówię, poza kontekstem, czyli w trakcie, jak toczy się normalne, codzienne życie, jak jesteście na spacerze, siedzicie gdzieś na ławce, gracie w jakąś planszówkę, po prostu przerwij na krótką chwilę i dosłownie w trzech, czterech zdaniach powiedz dziecku, tak jak mówię, nie nawiązując do żadnego kontekstu. Ty masz to tak, mówiąc kolokwialnie, gdzieś tam od czapy po prostu powiedzieć, yy, nie umieszczając tego właśnie w sytuacji, w której się znajdujecie, i po prostu powiedz, że słuchaj, tak Kamil na przykład, pamiętaj, że ja bardzo nie lubię, kiedy ty, kiedy jestem czymś zajęty, Na przykład rozmawiam przez telefon i Ty właśnie przybiegasz z krzykiem, wdrapujesz się na mnie i żądasz, żeby natychmiast przerwać rozmowę przez telefon. Przez telefon. Nie rób tak proszę, ja wtedy nie będę z Tobą w ogóle rozmawiał. Tak? I wracasz już do przerwanej czynności, czyli jak szliście na spacer, idźcie dalej na ten spacer, jak graliście w Chińczyka, grajcie dalej w Chińczyka. Myślę, że rozumiesz tutaj, co mam na myśli. No i oczywiście dziecku trzeba będzie kilkukrotnie to powtórzyć. To nie jest tak, że ono załapie za pierwszym razem. Druga sprawa, jak już właśnie dasz dziecku, że tak powiem, powiesz, że ty tego oczekujesz od niego, w momencie, kiedy sytuacja taka znowu się zdarzy, czyli rozmawiasz przez telefon i twoje dziecko nagle po prostu przybiega, czegoś chce, krzyczy, wdrapuje się na ciebie, robi wszystko, żeby przyciągnąć twoją uwagę. Co robi większość rodziców? Złoszczą się, przerywają rozmowę, dają dziecku to, czego chce, ale upominają cię cały czas, że ty tak nie możesz robić, żeby mi to było ostatni raz, mi się to bardzo nie podoba, ale generalnie dla świętego spokoju w większości przypadków właśnie albo dają dziecku to, czego chce, albo przynajmniej dają mu bardzo dużo uwagi w tym momencie. I nawet jeżeli to dziecko dostanie ochrzan, to pamiętaj proszę o tym, że dla dziecka samo bycie w centrum uwagi jest niezwykle nagradzające, nawet jeżeli to jest uwaga negatywna. Więc działa to trochę inaczej niż w przypadku osób dorosłych, które raczej unikają bycia w centrum takiej właśnie negatywnej uwagi, że raczej ciągną tutaj do pozytywnej uwagi, kiedy są zauważeni, docenieni, chwaleni. Ale raczej, raczej dorosłej osoby nie będzie cieszyć to, że gdzieś tam burę od szefa dostanie. W przypadku dzieci działa to nieco inaczej, czyli nieważne, czy uwaga jest pozytywna, czy negatywna, uwaga jest czymś nagradzającym. Więc jeżeli ty przerwiesz tą rozmowę przez telefon, czy tam gotowanie obiadu, czy rozmowę z przyjacielem, nieważne, i skupisz się na tym dziecku, no to będziesz je, mimo twoich słów, które mówią coś totalnie innego, będziesz tak naprawdę zachęcać dziecko do tego, żeby to powtarzało coraz częściej, żeby powtarzało właśnie to niefajne zachowanie. Dlatego ty zamiast tego, kiedy dziecko natrętnie się domaga tej uwagi, yy, nie dawaj mu jej, tak? To znaczy nie przerywaj tej rozmowy przez telefon, gdzieś tam się po prostu odwróć. I ja wiem, ja rozumiem, że ciężko jest, jeżeli twoje dziecko tam zacznie po prostu nie wiadomo co kombinować, żeby tą twoją uwagę przyciągnąć, że już jest tak naprawdę trudno przez ten telefon porozmawiać, że to jest już takie właśnie irytujące i trochę na siłę. Trudno, rób to poniekąd na siłę, tylko po to, żeby właśnie dziecku pokazać, że ty nie rzucisz natychmiast wszystkiego właśnie, żeby, żeby nim się zająć. Po prostu twoje dziecko nie może odnieść sukcesu, kiedy w taki niefajny sposób domaga się tej uwagi. Kolejna kwestia jest taka, że pamiętaj o tym, no bo wprowadzasz taką regułę, jeżeli twojemu dziecku właśnie się mm, zdarzy to, że poczeka, choćby chwilę. Wielu rodziców popełnia taki błąd, że oni, jakby to powiedzieć, um, oczekują, że dziecko na przykład będzie pięć minut stało i czekało, aż dokończą tą rozmowę z przyjacielem przez telefon, czy gotowanie obiadu, czy tam cokolwiek innego. A to jest zbyt długi czas dla dziecka, jemu trudno się jest na tyle skupić, skoncentrować. Innymi słowy, na samym początku, kiedy dopiero wyrabiamy w dziecku taki nawyk, to będzie zbyt trudne zadanie. To będzie zbyt trudne i dziecko się jedynie sfrustruje, rozczaruje, osiągniesz efekt odwrotny od zamierzonego. To, co ja namawiam Ciebie, żeby zrobić, jeżeli rozmawiasz z kimś, Twoje dziecko podejdzie, niech poczeka dosłownie dwa zdania. Krótko, tak? Jeżeli Ty po prostu widzisz najmniejsze symptomy tego, że ono się nie wciska na Ciebie, nie jest natrętne, namolne, tylko czeka, od razu właśnie wtedy przerwij tą rozmowę, zainteresuj się tym dzieckiem, choćby na chwilę, tak? To nie o to chodzi, że Ty całkiem masz tutaj wypadać z innych zajęć. Może to być chociażby takie symboliczne. Jeśli jesteś w stanie, możesz i chcesz dać dziecku to, czego pragnie, to to zrób w tym momencie. Jeśli nie, po prostu powiedz, o tak pochwal, zauważ to, że super, że tutaj właśnie mi nie przerywasz i czekasz. Ja za chwilkę skończę i na przykład dam Ci to czy tamto, czy zajmiemy się tym czy tamtym, pobawimy się w to czy tamto. Nieistotne, tak? Ale o to chodzi, że musisz jakby dość szybko właśnie nagrodzić dziecko, dać mu tą uwagę, jeżeli ono yy, no, zacznie czekać. Nie popełniaj błędu polegającego na tym, że właśnie polegającego na tym, że będziesz poniekąd wymagać, żeby czekało zbyt długo, no, no bo wtedy to będzie dla niego za trudne i nie zrozumie, nie załapie. Umów się, to też jest coś, co Ci może bardzo pomóc. Umów się na pewien taki znak z dzieckiem, czyli jeżeli Ty, dajmy na to, um, i powiedz mu oczywiście wprost, <laughs> wprost o tym, jeżeli podniesiesz rękę tak czy tak, że to będzie właśnie znaczyło, że jestem zajęty, proszę mi nie przerywać. Tak? No jeśli właśnie wtedy w trakcie, nieważne, gotowania obiadu czy tej rozmowy podniesiesz tą rękę, tak, to już też jakby oczekuj tego, że to Twojemu dziecku wystarczy. To znaczy nie wdawaj się właśnie w jakieś takie dyskusje, tutaj miej swoje emocje na wodzy i pamiętaj, to wystarczy, bo jeżeli dziecku raz, drugi, trzeci powiesz, że ten symbol oznacza proszę mi nie przeszkadzać, to no już naprawdę to wie, tylko po prostu chce, yy, chce tak naprawdę postawić na swoim i tutaj trochę zmusić Cię do tego, yy, żeby jednak yy, no właśnie zmienić tą regułę czy zasadę. Jeżeli zastosujesz się do tego, o czym Ci dzisiaj opowiedziałem, to gwarantuję Ci, że bardzo szybko uzyskasz tutaj niesamowitą poprawę, że bardzo szybko zobaczysz rezultaty.
Zapraszam Cię bardzo serdecznie z tego miejsca na całkowicie darmowe szkolenie przez internet, które poprowadzę w poniedziałek punktualnie o godzinie dwudziestej pierwszej. Na tym szkoleniu dostaniesz ode mnie kompletną instrukcję. Opowiem Ci od A do Z, co zrobić, żeby raz na zawsze oduczyć dziecko histeryzowania. Czyli jeżeli Twój smyk właśnie przy pomocy płaczu, wrzasku, rzucania się gdzieś tam na podłogę w supermarkecie wymusza na Tobie różne rzeczy. Chce Ci wejść na głowę, chce podkreślić, iż to on jest panem i władcą w domu, a Ty masz już tego podziurki w nosie, chcesz po prostu to zmienić, chcesz, żeby Twój syn czy córka, no żeby Twoje dziecko przestało się tak po prostu zachowywać. Przyjdź koniecznie na to szkolenie. Poniedziałek, godzina dwudziesta pierwsza. Odbierz swoje zaproszenie za darmo, klikając w link, który znajduje się tutaj pod spodem, pod tym materiałem wideo. I zrób to teraz. Zatrzymaj ten film, zatrzymaj to wideo. Okej, myślę, mam nadzieję, że już udało Ci się to e, zrobić, bo tak naprawdę to jest dla Ciebie świetna okazja. Ja jestem praktykiem, to jest wiedza z pierwszej ręki, rzetelna, przetestowana. Zazwyczaj dostęp do tego typu wiedzy kosztuje przynajmniej parę stówek. U mnie to masz całkowicie za darmo, tak więc no po prostu nie przegap tej okazji, bo będzie to absolutnie bez sensu. Mam też do Ciebie prośbę, jeżeli podoba Ci się to, co mówię, chcesz być na bieżąco, koniecznie subskrybuj ten kanał. Subskrybuj go, kliknij taki mały dzwoneczek, który znajduje się koło przycisku subskrybuj. Wtedy będziesz mieć pewność, że będziesz na bieżąco właśnie z materiałami, które tutaj umieszczam, z tymi krótkimi poradami. Napisz jakikolwiek komentarz, udostępnij to, kliknij łapkę w górę. Jeżeli wykonasz którąkolwiek albo wszystkie, do czego Cię oczywiście gorąco zachęcam, z tych czynności, to algorytm YouTube'a wyświetli ten mój film znacznie większej liczbie rodziców, niż gdyby tego typu akcje nie były podejmowane, a to jest dla mnie oczywiście bardzo ważne, to jest dla mnie bardzo istotne, to dosłownie pięć sekund Twojego czasu, tak więc proszę Cię z całego serca, zrób to w tej chwili. Jeżeli masz jakieś sugestie, jeżeli jest coś, o czym chciałabyś czy chciałbyś posłuchać w kolejnym odcinku, to również napisz mi o tym w komentarzu. Ja po prostu później czytam te komentarze i ta sugestia, która się najczęściej pojawia, jest po prostu przeze mnie realizowana. A nawet jeśli jakaś sugestia pojawia się rzadziej, wpisuję ją na listę pomysłów i też realizuję tylko troszkę później. Dzięki za wysłuchanie mnie dzisiaj. Do zobaczenia już niebawem. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć!